Nazywam się Wiesław Kozłowski i chciałem dzisiaj w tym filmie poruszyć sprawę, że taką sprawę, że jesteśmy na co dzień doświadczani przez system, znaczy jesteśmy testowani przez system, powiedzmy system, czy jesteśmy normalni, czy nienormalni. Później wytłumaczę to pojęcie, czy jesteśmy normalni, czy nienormalni, o co to w ogóle chodzi. To zrobię coś takiego, że najpierw pokażę ten test, a później dwudziestego szóstego listopada o dwudziestej, gdzieś o dwudziestej na kanale YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan <clears throat> zrobię transmisję i tam po prostu będziecie mieć możliwość wypowiedzenia się na temat tego testu, swoje spostrzeżenia, a później wam po prostu trochę już, możliwe, że już wytłumaczę wam, o co chodzi na tej transmisji. I też zapraszam do dyskusji psychiatrów, ludzi podających się za psychologów, no bo jak wiemy, nie wiem czy wiemy, w każdym razie ja wiem, że, że psycholog niestety, ale w Polsce działa nielegalnie, bo nie jest utworzona izba regionalna psychologów, a tylko wtedy byłby ten, wykonywanie tego zawodu byłoby legalne. No niestety Sejm z jakiegoś powodu, czyli system, nie chce zalegalizować, żeby psycholog był, był zawodem legalnym w Polsce. To jest taka ciekawostka. A później po właśnie tej transmisji yy, zrobię filmik i już wytłumaczę, yy, wytłumaczę, no jak rozwiązać ten test. Już dokładnie yy, o co chodzi w tym teście. I co to znaczy normalny i nienormalny. Pojęcie normalny i nienormalny. Więc, <clears throat> więc tutaj, yy, więc tutaj co jest potrzebne do tego testu? Do tego testu potrzebne jest tak, banknot dziesięć złotych, dwadzieścia złotych, pięćdziesiąt złotych, sto złotych i dwieście złotych. No i pięćset złotych, ale no niestety ja pięćset złotych nie posiadam, więc pięćset złotych to musicie sobie po prostu wpisać w Google i znaleźć banknot z pięćset złotych, to jest banknot, banknot z Sobieskim. Więc, <clears throat> więc po prostu Więc, więc na tym będzie polegał test. I teraz wam pokażę, no możecie sobie po prostu sprawdzić, ale pokażę wam pierwszą stronę y, tych banknotów. No i mówię, ważny jest też banknot pięćset złotowy.
A teraz druga strona, y, drugiej strony właśnie y, tych banknotów. No i mówię, i trzeba zwrócić uwagę tak samo pięćset złotych. Może ja pokażę teraz osobno każdy banknot, bo nie każdy będzie miał dostęp do internetu. To po prostu pokażę każdy, każdy, znaczy do internetu. No skoro oglądasz ten film, to masz dostęp do internetu. No dobra, ale ja pokażę po prostu każdy banknot z tych do dwustu złotych osobno. To jest dziesięć złotych pierwsza strona, dziesięć złotych druga strona, dwadzieścia złotych pierwsza strona, dwadzieścia złotych druga strona, pięćdziesiąt złotych pierwsza strona, pięćdziesiąt złotych druga strona, sto złotych pierwsza strona, sto złotych druga strona, dwieście złotych pierwsza strona, dwieście złotych druga strona. No i mówię, trzeba jeszcze zobaczyć w własnym zakresie pięćset złotych. I pamiętajcie, że w każdych rodzajach testów to jeszcze chodzi tak, że czasami, no tak jak mieliście w szkole, nie wiem jaki dalej jest system, ale ja nawet nie wiem jak teraz w szkole są system stopniowania uczniów, ale normalny był za moich czasów podstawówki, było dwójka, trójka, czwórka, piątka, a później był w tych nowych czasach po okrągłym stole był system jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka i szóstka, czyli tak jakby ponad program. Czyli pamiętajcie, że, <clears throat> że jak ja wam mówię, że testowani jesteśmy na tych pieniądzach, Znaczy ja wam trochę podpowiadam, nie? No to czasami jest po prostu, y, tutaj jest, y, czy jesteś normalny, czy nienormalny, no ale może być jeszcze, jeszcze właśnie to, y, ta szóstka, czyli, <laughs> y, czyli bardzo nienormalny. <clears throat> Więc, <clears throat> więc tutaj jeszcze może być taki, y, co wychodzi, y, wychodzi ponad program y, tej normalności, czyli, <clears throat> czyli po prostu stopniowanie jest takie, że normalny człowiek, nienormalny, no i można grubo, grubo wyjść ponad ten program normalności, czyli być bardzo nienormalnym. <clears throat> I dlaczego nagrywam taki film? Dlatego, ponieważ na zlecenie Adama Dubina, światowej klasy biologa, Adam Dubin, biolog, Wikipedia, możecie sobie zobaczyć. Zostałem, byłem teraz od szóstego do wczoraj na obserwacji psychiatrycznej. I tam zlecenie stwierdzenia, czy jestem normalny, czy jestem nienormalny, <clears throat> czy jestem psychiczny, czy jestem zdrowy psychicznie, to <clears throat> dostali zlecenie lekarze, mają stwierdzić lekarz Hajto, lekarz Młynarczyk i człowiek, który podaje się za psychologa i zdaje sobie sprawę, że, no, że według prawa na razie jest przestępcą, póki Sejm nie zmieni i nie zalegalizuje psychologa, Jakub Fyda. Tam pamiętam, że Rafał Młynarczyk i, i nie pamiętam imienia Hajdo. Ponieważ te osoby, które normalnie na, na jakimś na jakimś po prostu <clears throat> teście na, na inteligencję wygrałbym po prostu zamkniętymi oczami, chcą mi <laughs> opiniować, gdzie po prostu liczy się ich po prostu to, co oni sobie napiszą, a nie liczy się rzeczywiste, bo pamiętajmy, że wszystkie te opiniowanie, no to są nielegalne, ponieważ nie są nagrywane. Tacy właśnie udający specjalistów nie nagrywają po prostu takiego badania. I stwierdzenie po prostu, stwierdzenie na zlecenie wpływowego milionera Stwierdzenie, że ktoś jest osobą niepoczytalną, jest uzyskać bardzo łatwo. No to, to podejrzewam, że, że nie przekracza miliona złotych. A są ludzie, którzy mają takie pieniądze. Dobrze, zapraszam. Transmisja na żywo o dwudziestej i później będzie film. Dziękuję.